Witajcie kochani! Miałam dzisiaj nie nagrywać, zrobić sobie taki dzień dla siebie, ale wiecie, jestem w tak cudownym miejscu, że muszę się tym podzielić. Po prostu muszę Wam pokazać, gdzie teraz jestem, bo znowu przywędrowałam nad ocean. Trochę wyżej, jeśli popatrzeć na mapie, tam gdzie wczoraj byłam, to trochę wyżej jestem. Tutaj jest taka forteca. Tutaj jest największa plaża w Porto. Zaraz tam pójdę. Obejdę dookoła fortecy najpierw. No i trochę Wam pokażę, bo dzisiaj tak całe miasto przeszłam wzdłuż małymi różnymi uliczkami. Wszędzie było tak mało ludzi, a tutaj widać, że wszyscy przyszli właśnie nad ocean pożegnać się ze słoneczkiem, bo właśnie za niecałe, za niecałą godzinę słońce właśnie się schowa, nawet szybciej chyba. Muszę zobaczyć, <laughs> która jest godzina. No ale sam fakt, że zdążyłam. No i Wam pokażę to piękne miejsce. Zobaczcie, jaki piękny widoczek. Tutaj ta forteca. Ojejciu. I to niebo w takich pięknych kolorach. Dzisiaj trochę jest chmurek, nie jest tak jak było wczoraj, po prostu błękitne, błękitne niebo. Dzisiaj już się pojawi-, pojawiły chmurki, ale w prognozie nie zapowiadają za-, żadnych deszczów, więc jeszcze jutro, pojutrze, po pojutrze, wszystkie te dni będę tutaj, więc będę mogła Wam pokazać różne fajne miejsca. Dzisiaj tak sobie spacerowałam, jak widzicie, trochę <laughs> lżej jestem ubrana. W zasadzie nie potrzebuję dzisiaj tej kurtki, ale wzięłam, gdyby wiało, wiadomo, wieczorem będzie chłodniej. No i dzisiaj było dwadzieścia trzy stopnie, a w prognozie tylko osiemnaście, ale jak szłam i widziałam jakieś tam termometry, to wszędzie było plus dwadzieścia trzy, więc chyba w słońcu tak było. Dzisiaj bardzo późno wstałam, dałam sobie możliwość się wyspać, bo wiadomo, wszystko jest pozamykane, nawet po drodze, restauracje, sklepy. Zaszłam, e, weszłam do takiej małej, e, kawiarenki lokalnej, napiłam się kawy, zjadłam taki pyszny tost z lokalsami, ale tak ogólnie wszystko pozamykane, wszystko na święta a, od-, pozamykane i będzie otwarte chyba dopiero jutro, no ale nic strasznego. Można obejść się i bez sklepów, a, bo chciałam kupić pewne rzeczy, jakieś owoce, no ale jutro to zrobię. O, zobaczcie, jaki widoczek. Oj, i tam ta ogromna, ogromna plaża. Tak wygląda ta forteca z tej strony.
I chyba będzie fajnie tutaj zostać na zachód słońca. Zostaję tutaj, kochani, na zachód słońca. Zobaczcie, jaki widoczek. I ocean szumi, tak mam wrażenie, że coraz bliżej jest woda i tutaj te kamienie wyglądają na mokre. Chyba jak są wysokie fale, to tutaj się nie da siedzieć. Na razie się da. Na razie woda jest daleko. Tutaj ta piękna forteca, sporo ludzi, bo chyba to jest taka miejscówka na zachód słońca. No i czekam. Zostało jakieś dwadzieścia minut i słońce już zajdzie. No ale znowu mam taki piękny zachód. Wow. Już jest po zachodzie słońca. Zobaczcie, jak ładnie, jednak jak zachód słońca jest z chmurami. Od razu taki piękny obrazek w tle. No a ja wracam powolutku. Jeszcze pójdę na spacer na tamtą plażę, bo moim celem dzisiaj była tamta plaża, więc trochę sobie pospaceruję. Widziałam, że tamten e, piasek na tej plaży jest taki twardy, więc bardzo się nie zmęczę, nie zmęczę nóg, bo już tak czuję nogi. Nie wiem, ile kilometrów przeszłam, ale <laughs> tak mi się wydaje dużo, jak coś to wstawię gdzieś tutaj, ile to wyjdzie tych kilometrów dzisiaj. No i co? Mam nadzieję, że taki spacerek Wam się podobał. Tutaj e, będę się żegnała i zobaczymy się w dniu kolejnym. Witajcie, kochani, w kolejnym dniu. Przyjechałam do ogrodu botanicznego. Tak dzisiaj na spokojnie eksploruję miasto i postanowiłam, że mam ochotę na trochę przyrody, więc zaraz Wam pokażę. O, tutaj jest ogród botaniczny. No i co? Idziemy na spacer. Tak wygląda budynek główny. No, a ja się zagłębiam tutaj w te chaszcze. Podobno nie jest jakiś bardzo ogromny, ale jest tutaj bardzo dużo różnych pięknych okazów, więc idę sobie trochę pospacerować i, i pobyć wśród roślin, bo trochę już za dużo tego miasta. To jest po prostu niewiarygodne, że w grudniu Kwitną tutaj kwiaty. Zobaczcie. Taki piękny okaz. Jak widzicie, wszędzie są te same kwiaty, tylko o różnych kształtach i kolorach. O, przybliżę troszeczkę. Wejście do tego ogrodu nic nie kosztuje, nie ma żadnej bramki, nic. Po prostu każdy, kto chce trochę pobyć tutaj z roślinkami, może przyjechać. I zobaczcie, jaka aleja z kaktusami. Wygląda to bardzo dobrze. Takie oto okazy. No i bardzo duże te wysokie kaktusy. Tutaj ścieżka jest takimi kamykami, więc słyszycie każdy mój krok. No, puncja chyba. <laughs> Oj, przepięknie. Nie wiem, kaktusy coś mają w sobie, że bardzo przyciągają. Może dlatego, że my nie mamy tych kaktusów tak na co dzień w naszej strefie klimatycznej, więc jak widzę takie, takie ogrody, to zawsze chcę je odwiedzić. O ja mam nadzieję, można tutaj chodzić między tymi kaktusami. Jak Wam się podobają? Jeciu, grudzień. <laughs> Błękitne niebo i mnóstwo zieleni. Niesamowicie to wygląda. Tak ten ogród kaktusowy wygląda z tej strony. A tutaj proszę bardzo. Kolejne piękne, kwitnące drzewo. Chodzą tutaj koguty, ale to już nie w pierwszym w ogóle w parku zauważyłam, że tak sobie koguty i kurki chodzą po parkach. No, tutaj taki stawik i idziemy dalej. Dość głośno tutaj jest, bo za nami jest droga szybkiego ruchu. No i chyba to już jest ta godzina, kiedy dużo samochodów tutaj sobie przejeżdża, bo dzisiaj normalny jest dzień pracy, więc dlatego tak głośno. No i co? Próbuję się zagłębić dalej. Gdzieś tu jeszcze dziecko płacze, <laughs> więc jest dość głośno. O, tutaj ogród bambusowy. Zaraz wam pokażę. Takie błotko <laughs> i las bambusowy. Zobaczcie, jakie piękne kolory. Przypomina taką jesień. Jesienne kolory, ciepłe i słońce teraz jest też na takim poziomie, że są golden hours.
Oj, tutaj zobaczcie żółte liście, no naprawdę, jesień, a nie zima. Tutaj chyba takiej normalnej zimy nie mają. Taka piękna ścieżka. Zobaczcie, jakie piękne drzewo.
No i co, kochani, kolejna wpadka z mikrofonem. Tutaj znalazłam przepiękne drzewo, które dosłownie odwzorowuje to drzewo, które jest u mnie w domu na obrazie. Pokażę Wam. No i bardzo chciałam z Wami się tym podzielić, a przy nagraniu zauważyłam, że nie ma nagranego głosu.
Ten ogród nie jest jakiś taki duży, ale taka naprawdę miejscowa perełka. Zobaczcie, jakie tutaj zwisają <laughs> korzenie drzewa. Zaraz jeszcze się przejdę tutaj a, przy tym głównym budynku. O, znowu widzę koguta. No chyba kogut to jest symbol Portugalii, no ale żeby tak sobie koguty chodziły po parkach, to aż dziwne. Wczoraj też byłam w takim parku, nie nagrywałam tam, ale też mieli tam po prostu i kury, i koguty, ale takie małe, kolorowe, ładne. No, coś w tym jest. A tutaj już taki ogród zadbany z różami, ale wiadomo, róż aż tak dużo nie ma, chociaż kłamie, są. <laughs> Zaraz pokażę. Nie ma tutaj aż tak dużo róż, ale jednak coś na pewno się znajdzie. Zobaczcie. Grudniowe <laughs> róże. Oczko wodne. Jejciu. Jakie te lilie wodne są piękne. Czy lotosy, czy jak to się zwie. Zwie jak się zwie, ale wygląda to bardzo dobrze. Chyba to jest mój ulubiony kolor ostatnio. Czas ruszać stąd, chociaż bardzo trudno to się robi. A można tutaj spacerować i spacerować, mimo że miejsce naprawdę nie jest takie zbyt duże. Ale czas już goni, bo za godzinę jest zachód słońca, a jeszcze kawałek mam do oceanu i właśnie muszę zdecydować, czy idę na piechotę, czy jednak wezmę autobus. Dzisiaj metrem już jechałam, autobusem. Wszystko jest tak proste w obsłudze, że tutaj człowiek naprawdę nie da rady się zgubić, nawet jakby chciał na siłę, to nie da rady tutaj się zgubić. Więc co? Jedziemy nad ocean.
Jakiś taki fajny mam ten wyjazd, taki totalny, bez pośpiechu. Tutaj sobie jadę, tutaj sobie spaceruję. Po prostu taki czas tylko dla siebie. Co, kochani, déjà vu? Znowu ja jestem na plaży, na której byłam pierwszego dnia. Jestem tuż przed zachodem słońca. Proszę bardzo, z takim widoczkiem. Pospacerowałam sobie tak normalnie, bo jakieś czterdzieści pięć minut a, potrzebowałam, żeby z tego ogrodu botanicznego przyjść tutaj nad plażę. No i co, chyba dzisiaj sobie usiądę tutaj <laughs> przy tej ścianie e, i będę obserwować zachód, na który Was zapraszam. Uwielbiam ten widoczek. Mogłabym tak codziennie kończyć dzień. Ale dzisiaj szybko zaszło słońce, chyba dlatego, że tam są chmury. Więc jeszcze trochę siedzę i wracam do apartamentów. Mam dzisiaj plan pójść pospacerować po tym nocnym Porto, bo tak pięknie jest upiększony i chciałabym Wam pokazać wszystkie te dekoracje, bo no nie oczekiwałam, że tak każda ulica, dosłownie każda ulica ma dekoracje. Więc co, widzimy się już później.
No i tutaj, kochani, będę się żegnała niestety. Wróciłam do apartamentu i zasnęłam, więc nocne nagrywanie dekoracji skończyło się na niczym. Widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!
Um, everyone knows that Christmas should be white. Bing Crosby got that right.